Jeśli kochasz zwierzaki i chcesz, żeby Twoje meble na tym nie ucierpiały, mam coś dla Ciebie. Świetnym rozwiązaniem są tkaniny pet friendly. Mają cechy charakterystyczne, które świetnie się sprawdzą przy pazurkach naszych kotów czy też psów. Przede wszystkim są gładkie, więc kot nie zahaczy o ten pazurek. Są też hydrofobowe, czyli wszystkie zabrudzenia mokre łatwo się zmyje. Mało tego, tak naprawdę w ogóle się łatwo czyszczą, ze względu na to, że e, cała sierść i e, wszelakie inne zabrudzenia bardzo łatwo zmyć, nawet samą wodą. Natomiast tych możliwości w wyglądzie tych tkanin też jest sporo. Dla tych, którzy kochają na przykład mimo wszystko jakieś wariacje na tkaninie, są i takie, które imitują delikatnie sploty czy jakąś energię w tkaninie. A mimo wszystko jest to na tyle gładkie, że kot za to nie złapie. Natomiast jakich tkanin unikać? To przede wszystkim takich, które mają duże sploty. Bardzo łatwo kot sobie z nimi poradzi, świetnie zahaczy. Również takich, które mają różnego rodzaju węzełki i zgrubienia. To jest świetne pole do popisu dla kota. Pies może trochę mniej sobie będzie z tym radził negatywnie, ale jednak. Dodatkowo warto też zwrócić uwagę, że wielbiciele skóry no też mogą mieć problem. Kot super sobie poradzi ze skórą, czyli w szybkim tempie wasz skórzany wypoczynek nie będzie wyglądał dobrze. Pies może trochę mniej, ale wielbiciele skóry cóż mogą zrobić? Zaproponować e, kotom świetne drapaki, no a psa poprosić, żeby jednak leżał na swoim legowisku. Reasumując, pamiętajcie, że wybierając swoje wypoczynki, a mając uwielbienie dla zwierzaków, musicie zwrócić uwagę na to, żeby wszystkim Wam było super wygodnie i przyjaźnie.